Wiesz co, myślę, że o to chodzi, jak zdobywamy mistrza po raz pierwszy w historii, przynajmniej na Orliku. I uważam, że dla naprawdę amatorskiej drużyny, jaką naprawdę jest Wielka Niewiadoma, jest to sukces przełomowy, no to trzeba pokazać radość. Bawimy się bardzo dobrze, cieszymy się z tego sukcesu. Jest to naprawdę największy sukces w sezonie, w historii, być może nie do powtórzenia, więc okazujemy odpowiednią radość do tego sukcesu, więc jest fajnie.
Chodźcie bliżej. Harry Houdini robi to w 5 sekund. Ja to zrobię w ciągu 3, ale najpierw muszę sprawdzić, czy są zapięte, bo inaczej nie wyjdzie.
Graliśmy trochę taki futbol, nazwijmy, bardzo spontaniczny, wesoły i tak dalej. W każdym meczu traciliśmy mnóstwo bramek, mnóstwo bramek traciliśmy, bo praktycznie rzecz biorąc pierwsze mecze to było takie coś, taka sytuacja, że zaczynaliśmy od dwóch, trzech bramek w plecy i żeśmy zaczynali gonić. Balon był taką ciekawą opcją, która bardzo nas intrygowała. Chcieliśmy spróbować.
Kto jest ojcem chrzestnym wnuka Maradony? Punkt, punkt, brawa!
Czego zabrakło? No może początek sezonu, bo to był taki moment, kiedy słabiej zagraliśmy, tak? Nie mieliśmy pełnego składu, dopiero później zaczęliśmy grać z meczu na mecz coraz lepiej. To wszystko się kształtowało i myślę, że te pierwsze mecze, dwa, które zaważyły o tym, że mamy drugie miejsce, nie pierwsze. Oczywiście wielka niewiadoma, zespół bardzo mocny, z nimi przegraliśmy, ale to był mecz na poziomie, prawie ich dogoniliśmy, troszeczkę czasu brakło, ale tak jak mówię, no te dwa pierwsze mecze były decydujące. I chcę zdobyć to mistrzostwo z FC Must, bo naprawdę drużyna jest fajna, jest zgrana paczka, która nie tylko jest na boisku, ale jest poza, no i to się przekłada na boisko, tak? Więc planujemy wygrać Superligę.
Początki były ciężkie, aczkolwiek udało nam się nawiązać wspólny język. Postanowiliśmy zrobić taki wspólny projekt. Sporo klientów też, którzy grają u nas normalnie na co dzień, po prostu zauważyło tą ligę, tak? Grając u nas na co dzień, zorientowali się, że kurczę, jest coś takiego, to jest fajne, fajnie zorganizowane, fajna obsługa, fajna organizacja, jest koordynator, jest sędzia, jest ktoś tam. I to zrobiło się po prostu Mega fajne, tak? I ludzie zaczynali dzwonić, pytać, a co to takiego, a jak, po co i dlaczego. A dwa, że no myślę, że część drużyn gdzieś tam dowiedziała się o boisku krytym.
Jakiego koloru stroje ma drużyna Anderlecht Bruksela? Maciek bez punktu, Paweł bez punktu, Tomek bez punktu. Fiołkowe, panowie.
Człowiek orkiestra w tej lidze. Jarosław Patałuk to nie tylko działacz, trener, zawodnik, ale także typer. Jarku, wygrałeś Ligę Typera. Skąd masz takie pomysły? Czy ktoś ci mówi, jakie są wyniki, czy po prostu intuicja żołnierska?
<laughs> Nie, co do żołnierskiej intuicji, to akurat byśmy się tutaj nie odwoływali. Po prostu przypadek. Szczerze mówiąc, poświęcałem temu 5 minut w sobotni wieczór i tyle. Interesuję się tą ligą od paru lat ładnych, jestem z nią związany. Jest mi bliska sercu. Tak wyszło, wygrałem, udało się. Ten sezon traktowaliśmy jako sezon przygotowawczy do sezonu następnego. Miało na celu zgranie drużyny, a przy okazji zdobyliśmy trzecie miejsce, co jest wielkim sukcesem. I tak traktujemy ten sezon. Naprawdę nie stawialiśmy jako tego sezonu jako walki o mistrzostwo, aczkolwiek zawsze gramy o najwyższe cele.
Brakło nam szczęścia tak naprawdę. W niektórych meczach zabrakło kilku zawodników. Było blisko, szkoda, szkoda, bo uważam, że jako zespół zasługujemy na grę w wyższej lidze niż druga. Mam nadzieję, że w przyszłym sezonie się uda awansować i będzie tylko lepiej. Ja nigdy nie brałem udziału w zimowych rozgrywkach, jeżeli chodzi o grę w Fulanito, ale z tego co wiem, chłopaki bali się, bo nie są też najmłodsi, bali się o kontuzję, wiadomo, na hali przeciążenia na kolana, na kostki, bardzo łatwo zrobić sobie krzywdę. Pod balonem jest zupełnie nawierzchnia, jest to trawa, sztuczna trawa i naprawdę fajnie nam to wychodzi, chłopaki walczą, biegają, super, super. Fajnie, fajnie, że gramy, bierzemy w tym udział i no jest to rzeczywiście przygotowanie do najbliższej edycji Wrocbalu na boisku.